Jesień zbliża się wielkimi krokami, a wraz z nią druga, a może już trzecia fala koronawirusa. W centrum tego wszystkiego ponownie będzie nasz szpital powiatowy. Dzień dobry, Grzegorz Stępień, to jest program Studio K K dwadzieścia cztery kropka P L, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj Paweł Masełko, radny Rady Powiatu i członek zarządu powiatu. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie radny, wczoraj nadzwyczajna sesja Rady Miast, Rady Miasta, przepraszam, Rady Powiatu poświęcona właśnie sytuacji związanej ze szpitalem i tego, co się wydarzy w kolejnych tygodniach. Tutaj niestety przypomnijmy może tą sytuację z marca, kiedy nasz szpital bardzo nieoczekiwanie dla wszystkich został przekształcony jako nasz szpital jednoimienny wyłącznie dla pacjentów z koronawirusem. To skutkowało tym, że mieszkańcy nasi stracili dostęp do tej podstawowej opieki medycznej szpitalnej. W kolejnych miesiącach ten szpital powoli wracał do swojej roli. Oddział zakaźny owszem został zachowany, ale, ale pozostała część szpitala już działała normalnie. Teraz przed tą kolejną falą wirusa podjęto decyzję o tym, aby nasz szpital stał się jednym z dziewięciu szpitali wielospecjalistycznych w Polsce. To oznacza, że ponownie będzie skupiony na leczeniu pacjentów zakażonych koronawirusem. To chyba bardzo zaniepokoiło radnych, skoro zdecydowaliście się na zwołanie sesji nadzwyczajnej.
Tak jest, panie redaktorze. Powiem krótko, że sytuacja jest bardzo dynamiczna, bo koncepcja walki z koronawirusem właśnie na ten czas jesienno-zimowy, ona się gdzieś tam pojawiła w ministerstwie i tak naprawdę nie była konsultowana najprawdopodobniej w ogóle na poziomie tutaj szpitali, które były zainteresowane.
To się znowu dzieje ponad naszymi głowami, jak w marcu.
Znaczy powiem tak, że dla nas wszystkich było zaskoczeniem to, że na konferencji trzeciego września pan minister wymienia między innymi tutaj szpital kędzierzyńsko-kozielski jako jeden z tych dziewięciu specjalistycznych.
Szpital powiatowy, samorządowy, który stworzony był i funkcjonował w tym kierunku, aby zabezpieczyć właśnie mieszkańców po prostu naszego powiatu.
Dokładnie. No, przy czym od razu powiem, że ten czas najtrudniejszy jakby już mamy za sobą, prawda? Kiedy ten szpital mieliśmy wyselekcjonowany jako szpital jednoimienny, te, ten czas od marca do czerwca. Dzisiaj działamy w zasadzie w dwóch trzecich możliwości naszych, no bo dziewięćdziesiąt łóżek mamy cały czas przygotowanych pod kątem kowida i te rozwiązania, które wprowadził minister, a wojewoda decyzją numer osiemdziesiąt osiem i osiemdziesiąt dziewięć przekazał tutaj dyrektorowi szpitala właśnie przekształcenie czy przygotowanie naszego szpitala właśnie w ten szpital specjalistyczny. Ja od razu powiem, że decyzja wojewody, która tutaj wpłynęła do dyrektora, ma jakby, nie ma od niej możliwości, żebyśmy my ją, ją mogli zastopować. O, tu jest, tutaj jest obowiązek wprowadzenia jej w życie.
Czyli nawet jeśli my byśmy się od niej odwołali, czy próbowali jakieś inne pisma kierować do ministerstwa, to i tak musimy przygotowywać nasz szpital na szpital właśnie ten specjalistyczny jeden z dziewięciu. Od razu
Jak mówi dyrektor szpitala, to jest rozkaz, tak? Który przyszedł i należy go wykonać natychmiast bez możliwości wstrzymania.
prawnicy by się tutaj wypowiedzieli, że to jest tam jakby nieuchronność tej decyzji, prawda, że nie mamy, nie mamy możliwości jej zastopować, prawda, ale możemy spróbować iść w kierunku jakichś rozmów, żeby bardziej ten nasz szpital był bardziej przyjazny zarówno dla tych pacjentów, którzy będą po kowidzie, jak i będą potrzebowali opieki pozakowidowej. Ja tylko powiem, panie redaktorze, co było w tej decyzji, dwa słowa. Mianowicie status quo teoretycznie zostanie zachowany w szpitalu. dziewięćdziesiąt łóżek.
Czyli działa dwutorowo dalej.
Tak, dziewięćdziesiąt łóżek, których mamy dla pacjentów mieć covidowych, plus y, oddział intensywnej terapii, dziesięć łóżek z kardiomonitorem y, oraz wprowadzeniem wentylacji. I w, tutaj de facto nam się nic nie zmienia. Czyli mamy, tak jak dzisiaj niestety funkcjonuje to na bazie oddziału wewnętrznego, co jest największym problemem naszego szpitala w tym momencie, że ten oddział wewnętrzny nie jest jakby tutaj czynny dla mieszkańców. Oczywiście my staramy się tutaj jakieś rozwiązania zastępcze wprowadzać i między innymi geriatria tutaj służy też jako wsparcie tego oddziału wewnętrznego, który u nas nie funkcjonuje. Ale problemem jest intensywna terapia tutaj, bo tutaj ta intensywna opieka medyczna nad pacjentem, bo na chwilę obecną, jeśli wojewoda nie zdecyduje się zmienić jakichś tutaj elementów tej decyzji, to teoretycznie będziemy musieli wyłączyć te dziesięć łóżek z funkcjonowania naszego szpitala, bo no niestety sytuacja jest w kraju ogólnie, to nie tylko u nas, ale w całej Polsce jest problemem brak kadr.
Mhm.
I my w tym momencie teoretycznie nie mamy kadry na prowadzenie dwóch ojomów, czyli tych oddziałów intensywnej opieki medycznej, zarówno covidowego, jak i dla mieszkańców naszego powiatu.
Mhm. Mhm. Covidowy będzie musiał być, będzie musiał zostać zorganizowany, a to znaczy, że ten podstawowy O J O M może nie funkcjonować.
Dla pacjentów niecovidowych może nie funkcjonować i dlatego tutaj właśnie od razu powiem, że zarząd starał się trzymać rękę na pulsie, bo myśmy od tej decyzji, która się pojawiła trzeciego września, myśmy mieli dwa dwukrotne spotkania zarządu powiatu, jak i również staraliśmy się tutaj zaangażować radnych, żeby oni też mieli tutaj informacje jakby bezpośrednio, dlatego tutaj też ta wczorajsza sesja Rady Powiatu, żeby oni mieli też możliwość wypowiedzenia się i zwrócenia ewentualnie uwagi na bolączki czy jakieś tam problemy, które gdzieś tam mogły się pojawić.
Mhm. No i co postanowiliście? Jak ta sesja przebiegała?
Panie redaktorze, no dyskusja była tutaj dosyć gorąca, bo tak naprawdę kwestią tak naprawdę zasadniczą było to, czy odwołujemy się, czy szukamy jakiegoś innego rozwiązania.
A jest w ogóle formalna możliwość odwołania się od decyzji wojewody, od tego rozkazu, który wojewoda podjął?
Tak, jest, jest taka możliwość, przy czym obsługa prawna tutaj Starostwa Powiatowego od razu powiedziała wprost, że najprawdopodobniej tutaj będziemy mieli do czynienia z bardzo długą tą procedurą prawną. I to może trwać nawet kilka lat. Także decyzja i tak zostanie wprowadzona w życie, a my będziemy musieli utrzymać status quo tego, co mamy.
Ale może, może tu chodziło bardziej o taki symbol i sygnał w kierunku mieszkańców. My się na to nie godzimy, odwołujemy się od tej decyzji.
Znaczy, myśmy to analizowali, stwierdziliśmy, że jednak nie będzie najlepszym rozwiązaniem iść tutaj jakby w taki, w taki konflikt bezpośredni z wojewodą, ale spróbować wystosować takie pismo, apel, prośbę. Wiem, że jest dostępne też na stronie K K dwadzieścia cztery, za co dziękujemy, że się pojawiło.
To udostępniliśmy w dniu wczorajszym od razu po sesji, tak.
Tak jest. I właśnie na zasadzie my chcemy rozmawiać z wojewodą właśnie, bo wiem, że były takie próby rozmów prowadzone wcześniej i między innymi w tych decyzjach, które przedstawił nam wojewoda, nie mamy włączonych dwóch oddziałów, które były wcześniej włączone jako też, które mają zapewniać opiekę dla pacjentów covidowych. Nie mamy pediatrii i nie mamy laryngologii. Przy pediatrii akurat okazało się to, że tych pacjentów, mówimy tu o dzieciach, było stosunkowo mało z kowidem, które wymagały hospitalizacji właśnie w szpitalu. Dlatego też wojewoda poszedł jakby nam na rękę. I teraz idąc tym samym krokiem, poszliśmy właśnie w tą samą stronę, mianowicie wysyłając te pismo do wojewody, ten apel, jak, może nie apel, ale tutaj taką prośbę do rozmów, chcemy też właśnie zwrócić uwagę na problem O J O M.
Tą prośbę, tak. Mhm.
Bo co się okazuje, warto o tym też powiedzieć tutaj, że pacjentów ojomowych z kowidem od dwunastego marca mieliśmy około kilku, moglibyśmy ich policzyć na, na palcach jednej dłoni, czyli nie było to tak, taka duża ilość, prawda? Czyli wydaje się nam, że albo przynajmniej żebyśmy poszli w kierunku takiej większej elastyczności, nie żeby te łóżka były wydzielone i przygotowane, bo, do, bo wiadomo, że do tych łóżek potrzebujemy zespół lekarzy. Tu muszą być szczególnie anestezjolodzy, którzy będą prowadzić tą całą aparaturę, żeby, żeby to miało jakąś formę elastyczną, prawda? Żebyśmy my tu mogli reagować, jak to się mówi, na bieżąco. Czyli będzie więcej tych pacjentów ewentualnie, wtedy byśmy to jakoś mogli zwiększyć.
Mhm. No, pytanie, czy tutaj jakby organizacja tych dziewięciu szpitali na terenie kraju nie będzie regulowana ścisłymi wytycznymi ministerstwa i tak naprawdę to, że ten szpital już piętnastego września wejdzie do sieci tych szpitali. Tutaj nie będzie już tak naprawdę żadnej dyskusji i modyfikacji tych reguł, które zostały wypracowane dla tych placówek. No i tego ojomu być może nie będziemy mieli, a już jakby przewidując taki najczarniejszy scenariusz, za chwilę zaczyna się sezon po prostu chorobowy, będziemy chorować na grypę i inne te sezonowe choroby. Może się okazać, że ta sytuacja pandemiczna będzie ponownie no, bardzo intensywna i w tym takim najgorszym scenariuszu nasz szpital ponownie być może zostanie całkowicie przekształcony na szpital covidowy. Rozważaliście też taką wersję?
Znaczy ja powiem najpierw coś takiego, że to jest najczarniejszy scenariusz, prawda? I ja bym, znaczy bierzemy go na pewno tutaj pod uwagę, ale mamy już pewne doświadczenia też tutaj z walki z koronawirusem półroczne. Wiemy, że jednak my jako Polska, Polacy jako tutaj mieszkańcy, wiemy, że tych zachorowań nie ma aż tak dużo jak w krajach na przykład basenu Morza Śródziemnego, tam Hiszpania czy Włochy, czy tutaj ciekawostka, dane sprzed chyba dwóch, trzech dni, Czechy, czterokrotnie mniejszy kraj niż Polska, dobowy wynik zarażeń na COVID ponad tysiąc osób, prawda? Także no to jest dla mnie, powiem, zaskakujące. Wracając do pytania tutaj pana redaktora. Po to przygotowano właśnie tą strukturę tej walki z koronawirusem, strategię, ja mam ją tutaj ze sobą, ministerstwa, tak jest, która jest dostępna na stronie Ministerstwa Zdrowia.
Mhm, dokument rządowy.
Ona zmienia jakby tą, ten sposób walki z koronawirusem, mianowicie wprowadza tutaj P O Z-y, które mają w pierwszym być tym takim etapie, kiedy będą diagnozować. Mają być szpitale powiatowe, sieć szpitali powiatowych, które będą ewentualnie w pierwszej kolejności diagnozowały koronawirusa, one będą miały u siebie izolatki. Drugi poziom jakby referencyjny tej walki to szpitale zakaźne i tutaj zwracam na to uwagę, że szpital raciborski wcale nie został przywrócony do poziomu zwykłego szpitala powiatowego, ale jest właśnie w tym drugim poziomie referencyjności i on musi zabezpieczyć ponad sto łóżek dla pacjentów, którzy będą zakażeni kowidem. I my jesteśmy na tym trzecim poziomie, kiedy my będziemy udzielali pomocy specjalistycznej. Powie-, mówiąc to tak wprost, przyjeżdża pacjent, pojawia się w szpitalu powiatowym, podejrzenie kowida, dają go do izolatki. Jest, yy, jest wynik pozytywny, dodatni. Jeśli jest potrzeba hospitalizacji, przechodzi do tego poziomu drugiego. Jeśli, bo, bo zwrócę na to uwagę tutaj, że nie każdy pacjent wymaga hospitalizacji, który ma zakażenie kowida, prawda? Wiemy też o tym, że to jest jakaś grupa.
No oczywiście, wiele osób przechodzi to w domu, tak.
Jest leczenie specjalistyczne, przyjeżdża, y, przyjeżdża do nas. Czyli my zakładamy, że tych pacjentów będzie po prostu mniej, bo ci, którzy dzisiaj zajmują łóżka tak zwane covidowe, a nie wymagają interwencji specjalisty, czyli na przykład zabiegu chirurgicznego czy odebrania porodu, będą sobie przebywali w szpitalu zakaźnym, czyli na przykład w Nysie, czy też w Raciborzu.
Mhm. No ale tutaj pytanie, to, które pojawia się od samego początku, już od, od samego marca, czy na pewno szpital powiatowy taki jak nasz powinien mieć aż tak znaczącą funkcję, jeżeli chodzi o tą wojnę z koronawirusem. Czy jednak nie powinniśmy się po prostu znaleźć w tej grupie szpitali powiatowych, które owszem są przygotowane na to, że może zgłosić się pacjent zarażony, ale nie leczą go kompleksowo. Na to pytanie też do końca nie otrzymaliśmy odpowiedzi od wojewody, dlaczego on wyznaczył właśnie nasz szpital.
Mhm.
No i w tym drugim kroku, który teraz ma miejsce, również ta rola będzie utrzymana. Co dalej w takim razie? Kiedy będziemy dokładnie wiedzieć, co będzie działo się z naszym szpitalem w kolejnych miesiącach, abyśmy mogli powiedzieć naszym mieszkańcom, czy swoje świadczenia medyczne, które macie zaplanowane, zabiegi i operacje będziecie mogli realizować tutaj, czy może ponownie, jak kilka miesięcy temu, szukajcie pomocy gdzie indziej, szukajcie pomocy w Polsce po prostu.
Znaczy, nawiążę tylko do tego, co pan redaktor tutaj powiedział na początku tej swojej wypowiedzi, mianowicie w marcu tak naprawdę dla nas to była wszystkich sytuacja bardzo taka nowa, prawda, dynamiczna, każdy, każdy się bał tego, co wy...
Wszyscy byliśmy przestraszeni, bo nie wiedzieliśmy do końca, z czym mamy do czynienia.
Dokładnie.
Dzisiaj wiemy już trochę więcej.
Dokładnie, prawda? Dlatego my teraz, tutaj jako zarząd powiatu, mówię o nas, dlatego zdecydowaliśmy się na te nadzwyczajne, szybkie zwołanie sesji Rady, jak i również, tak jak powiedziałem, cały czas analizowaliśmy możliwości tutaj ewentualnego zadziałania. Tu była współpraca z dyrektorem szpitala, prawda, zarząd właśnie, mecenasi, co możemy zrobić, w jakim kierun- jaki kierunek obrać, co dalej. Ja powiem, tak jak powiedziałem wcześniej, no, nie zakładajmy może tutaj tego najczarniejszego scenariusza, ale może on się też pojawić, że będziemy mieć faktycznie w skali kraju, nie wiem, zachorowań rzędu, nie wiem, kilku tysięcy dziennie. Na pewno nie jest to cała łatwa sytuacja tutaj dla służby zdrowia. Ja nie mówię tutaj tylko o naszym szpitalu, przecież wszyscy korzystamy, jesteśmy też również pacjentami, korzystamy z przychodni P O Z, wiemy, że ten dostęp jest zdecydowanie bardziej utrudniony. No, czeka nas bardzo trudny okres, okres, tak jak pan redaktor mówił, grypowy. Dlatego też tutaj ministerstwo zdecydowało się pójść w kierunku tego, żeby P O Z-y mogły być jakby tym pierwszym elementem diagnostyki. Ja zwrócę tylko na to uwagę, że przez to, że mamy tutaj ten szpi- mieliśmy ten szpital jednoimienny w, w Kędzierzynie-Koźlu, oprócz tego, że dostaliśmy naprawdę sporo sprzętu, który pozostanie z nami tutaj na najbliższe lata, bo tego sprzętu pewnie sami byśmy mieli problem, żeby go zakupić, ale zwrócę na to uwagę, że również mamy możliwości diagnozowania, czyli przeprowadzania badań w szpitalu, w naszym laboratorium, prawda?
No niektórzy mówią, że to dobrze, bo też jest taki głos przeciwny, że to dobrze, że mamy ten szpital, bo jeżeli pojawi się koronawirus, no to mamy bardzo blisko szpital, w którym zostaniemy obsłużeni od A do Z. Może, może, może można spojrzeć to też na to w ten sposób.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście ma Pan rację, tylko tak jak powiedziałem, najprawdopodobniej jakby nie był to szpital specjalistyczny, nie mielibyśmy tutaj możliwości diagnozowania, czyli yy, patrząc na tą strategię, Dzisiaj badany pacjent z P O Z u, który, bo zwróćmy na to uwagę, że on będzie mógł przyjechać na badanie sam, jeśli będzie w stanie, bo może być, może się po prostu źle czuć, może nie mieć czym dojechać, wtedy będzie tutaj dojeżdżał do niego zespół, który będzie pobierał te próbki, ale te próbki nie jadą, przynajmniej w części nie jadą do Opola, tylko są diagnozowane tutaj u nas, czyli mamy też szybkość jakby wydania, wydania wyników. Wiem, bo tutaj wiemy o tym, że tak naprawdę diagnoza tego, czy ktoś jest nosicielem, jest tak naprawdę kluczowa, żeby ograniczyć rozprzestrzenianie się epidemii. No, miejmy nadzieję, mamy też pewne doświadczenia. Wiemy, że ten, że ten wirus po prostu no, nie jest aż tak zjadliwy, jak się gdzieś to tam wszędzie wydawało. Naprawdę na terenie Polski mamy dobre statystyki, jeśli chodzi o kwestię osób, które zmarły w wyniku powikłań tutaj koronawirusowych, czy też osób, które zachorowały. Pomimo tego, że rozpoczął się rok szkolny, widzimy, prawda, no jest mija już drugi tydzień, a jednak tych zachorowań lawinowo nam nie przybywa.
Mhm. Czekamy w takim razie na to, jak wojewoda Adrian Czubak zareaguje na prośbę samorządu powiatowego w Kędzierzynie-Koźlu. Będziemy oczywiście trzymać rękę na pulsie, bo ten temat jest niezwykle newralgiczny. Ja dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Naszym gościem był Paweł Masełko, radny powiatowy i członek zarządu powiatu.
Dziękuję Państwu.